Nie wiem, czemu ta kineza jest... Kineza, Boże, ta staza jest taka ciężka do wymierzenia. To jest w ogóle jakieś dziwne. Spójrzcie na niego. Stoi, nieświadomy swojego losu. No, wszystko no, po prostu ulepszymy sobie. Um, miotacz ognia miałem ulepszać, czy iść w kierunku zdrowia? Sam nie pamiętam. Hmm. Tak, to jest czas podpalenia. I wiecie co, czemu nie? Jak dotąd użyłem tylko trzech medpacków, zdaje się. A coś około i mam całkiem sporo, zatem... Nie. Tylko w sumie żałuję, że nie ulepszyłem tego miotacza wcześniej. Dip, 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 dip. Hmm. Tu w zasadzie kończy się moja pamięć o tym całym rozdziale. Myślałem, że to, szczerze powiedziawszy, myślałem, że cała przechadzka z naszym mistycznym markerem potrwa nieco dłużej, jednak tak się nie dzieje, zatem w zasadzie nie wiem, co dalej. Co dalej, gro?
I restored power to the elevator. Take it up to the hangar bay and get the marker on the shuttle.
Okej.
I'm heading up to the flight deck now.
A, teraz tutaj zabawa będzie z tym markerem, okej.
Oh god. I'm just gonna run for it. Wish me luck.
Hmm. Spoko, nie potrzebuję szczęścia, odkąd, no cóż, w zasadzie... W zasadzie Kendra ma jakieś cudowne zdolności unikania tych potworów. Ani razu od czasów cudownego rozdzielania się z Hammondem nie wspominała o problemach związanych z potworami, że musiała ich unikać czy coś w tym stylu. No, znaczy mówiła, że chyba słyszała te potwory, ale to w zasadzie tyle. Zatem nie jestem do końca pewien, po co jej to szczęście. W sumie Hammond też miał szczęście, tylko no cóż, opuściło go w krytycznym momencie. Hmm, jeszcze jeden węzełek. Na nic. O. A, tutaj miałem już to zostawić, bo mam w pełni ulepszone obrażenia. Zaś tutaj tego nie mam. Min i tak nie używam. Nie lubię w sumie min. Wymagają stazy, którą posługuję się bardzo źle. A ta broń wydaje się dosyć potężna i bez ulepszeń. Znaczy, oczywiście mógłbym ją ulepszyć, ale nie wiem, nie czuję jej aż tak bardzo. Pewnie jest dobra, gdybym inwestował tylko w stazę i... i tylko w stazę. E, to zostawmy. Cóż, miotaczu ognia. Nie. Miotaczu ognia zostać wybrany na bezwartościowe ulepszenie. Jej.
No to już następne dwa węzły już na pewno wydam. E, czy no, ulepszę w miotaczu ognia na coś, co będę mógł zaobserwować, czy po prostu będą one użyteczne. W sumie trochę, trochę tego znów nie rozumiem, odkąd on jest, Isaac jest inżynierem, to czemu nie mógłby obejść mm, jakichś węzłów, które niczego nie dają, żeby po prostu skupić się na tych, które zwiększają obrażenia i tym podobne rzeczy. Mm, cóż, po raz kolejny. Zaczynam się zastanawiać, czy z tytułem Isaaca to jest nieco tak jak, nie wiem, z maturą naszego byłego prezydenta. Hmm. To by nie było wykluczone. Albo żeby nie być bardzo politycznym, to można odwołać się do historii, do kupowania tytułów oficerskich. To było bodaj za czasów Dąbrowskiego. Ale pamiętam, Dąbrowski sam sobie kupił tytuł oficerski. Czy kupia, kupiła mu rodzina. To był rozczarowujący kibel. Mm. A tak, jesteśmy tutaj po raz kolejny i... Ech. Jeśli nie będzie tutaj kwarantanny, to bardzo się zawiodę, szczerze powiedziawszy. No czekaj, czekajcie, może gra mi jeszcze pozwoli łaskawie zapisać. Zatem nie jest aż tak bardzo źle. Tak, idziemy sobie spokojnie i, i, i oczywiście, że tak! Ha! Wiedziałem! A za bardzo się skupiam na rozwalaniu potworów, co nie powinienem robić, gdyż nigdy mi to dobrze nie wychodzi. Wybaczcie. Wow, wybaczcie za to, bo najwidoczniej jakiś potwór po prostu potrafi wyleć mi zza pleców i moja postać raczej będzie na to ślepa. Znaczy ja będę ślepy, dobra. Już, już, uwaga. Jestem w zasadzie ciekaw, czemu te potwory są kompletnie nagie. Bo widzieliśmy wcześniejsze, które miały ze sobą, <laughs> ze sobą, Boże, na sobie fragmenty pancerzy i tak dalej, czy tych rigów. Jeśli to wolicie tak zwać i być, być, nie wiem, dziwnie.
Nie wiem, chyba w filmie animowanym było to wytłumaczone, że niektóre potwory były z kostnicy i dlatego są kompletnie nagie, ale nie wiem. Wydaje mi się, że po prostu te nagie są bardzo, bardzo słabe. Nie bardzo rozumiem, jak to, <laughs> czym to jest warunkowane, że są słabe po prostu, nie wiem, ubranie czyni je słabymi. Hmm. A co mamy tam?
Excellent. I'm going to dock the shuttle. Got to be careful now. Careful.
No wiem, nie, nie, nie chcesz chyba rozwalić tego promu, jak my to zrobiliśmy. <laughs> No to był mały wypadek przy pracy.
I'm bringing the shuttle down now. The automated loading controls aren't responding. You'll have to shut down gravity in the hangar bay and then manually bring the marker directly beneath the shuttle.
No okej. No i nie mogę. Chcę tam. Tutaj w zasadzie znajduje się pewien ciekawy fant, który chyba, z, który chyba jest w zasadzie po drugiej stronie? A, ale ja chcę tam pójść. Chcę zobaczyć, czy ten fant będzie dostępny na tych szynach. Chyba tak nie jest, z jakiejś dziwnej przyczyny. A co tam, pobiegamy sobie. Oh, come on. Czy myślę o innym miejscu i chyba tak. To jest pewna figurynka, która daje nam dziesięć tysięcy kredytów i chcę ją mieć. Jej tu nie ma. Bo ta gra się. Raczej ja, bo nie zapamiętałem. O. Nie, nie, coś tam miga. Coś tam miga, widzę. Albo to kurz na moim monitorze. Um. O, coś jest, coś jest, coś jest. Tak, mój sokoli wzrok po raz kolejny ratuje sprawę. Mamy Penga. I nie pytajcie. Właściwie chyba czytałem o tym, bo chciałem się dowiedzieć na Dead Space Wiki, ale bez, bez powodzenia. Albo po prostu, nie wiem, może teraz artykuł był um, zaktualizowany. Jeśli tak było, to może coś wstawię. Jeśli dostanę jakieś wyjaśnienie, czy przeczytam jakieś wyjaśnienie, to może wstawię, co u diabła znaczy ten pęk.
Entering zero gravity.
Jej, bez grawitacji nareszcie. A teraz możemy targać ten zasrany marker bez grawitacji, walczyć z potworami, które będą wyskakiwać za każdym zasranym przesunięciem. To każdy lubi. Hmm, zatem. Hmm, no, marker jest aż tam, o mój Boże.
No co? No co? Co za potworek? No wstydliwego. Wow, jeden strzał? Tak na serio? Może naprawdę poćwiczę sobie strzały na, podczas strajfu. Ech. Wiecie co dobrze się przydaje przeciwko tym małym gównom? Chyba to. Albo i nie, bo tworzą blokadę nie do przejścia. Może? Może jednak? Oh yeah. Jest ten ogień. O mój Boże, to zaczyna mnie irytować. Nigdy sobie dobrze nie radziłem przeciwko tym małym paskudom. Szczególnie jak ich było dużo. Ach, już wszyscy. Świetnie. Dobra, odkąd mamy ten epizod z nami i no wiele mniej amunicji, w zasadzie już zero. Możemy kontynuować. W zasadzie teraz muszę pamiętać, żeby użyć naszego lasera kilka razy, gdyż w zasadzie tylko do niego mam jako tako więcej amunicji. Hmm. Właściwie teraz zauważyłem szafeczki. Szafunia! Co macie? Um, nie tak wspaniale. Przynajmniej nie tego oczekiwałem. Hmm. No, oczywiście, coś zepsutego. Zobaczmy. Okej, czy to mi pozwoli przejechać? Nie wydaje mi się. Dziwna zwrotnica. A może? Oh yeah.
O mój Boże, tyle zabawy z tym <laughs> badziewiem jest. Teraz wyciągamy i przesuwamy dalej. Chryste, panie. To jest nudne. Już zabijanie wkurzających potworków było ciekawsze, serio. Poza tym jeszcze gra nie za bardzo wyczuwa to, że chce e, pociągnąć ten marker do siebie. No dobra, mogę przesuwać niby tak. Ale nadal to jest dosyć nie